Tak?
Dobra, okej.
No.
Dobra.
Dobra, jeszcze raz sprawdzimy.
Jedziemy właśnie windą
Kleemann.
Kleemann.
Tu masz napisane.
Tak. Tam. Dobra.
Zobacz, to lakier.
Dostaliśmy informację, ile ta winda.
Jeszcze. Trzecie jest.
Okej, najpierw pojedźmy na trzecie, a potem... Dobra. Ja w ogóle nagrywam windę, zapomniałem powiedzieć, że...
Okolice popatrz, jaka tu.
Dobra. I jedziemy na piętro W. Okej. Jedziemy właśnie windą Kleemann. 800 kg i 10 osób. O kurde, ktoś siada na pierwszym.
Dobry, dobry.
Dobry.
O.
Dobra. I to było właśnie tam. Troszkę nie gadałem, przepraszam za to,
Bartuś, tu idziemy.
ale czekaj, tego to kończę, dobra.
Idziemy ci ulicę.
Dobra, jeszcze nie zakończę, okej. Słuchajcie, już jechaliśmy windą w ósemce.
Tu, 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 tu.
No, właśnie starostwo powiatowe w Głogowie. Jechaliśmy windą Kleemann. To jest ikoniczna winda. I więc już no tyle. Tyle z wind. Pojechaliśmy na wtedy i wracaliśmy na piętro W, czyli na już pierwsze. Więc to było tyle. Mam nadzieję, że uda się nagrać pod Damską 4A. Może z Michałem, czyli z moim kolegą, który nagrywa windy. Więc papa.